Niecodzienne wydarzenie. Takiej prezentacji jeszcze w Polsce nie było. Must be. Tak prezentację systemu J firmy D and B Audiotechnik reklamował jego polski dystrybutor. Do tego referencyjne źródło sygnału w postaci zespołu Hunter. Zespołu nie znam, no ale sprawdźmy, czy to taka fantastyczna sprawa, zwłaszcza że dostałem indywidualne zaproszenie. Co zrobić? Taka sława. Żeby było jasne, nie dostałem ani złotówki za ten materiał, dlatego zachęcam do udostępniania, polubienia nagrania i subskrypcji kanału. To moja jedyna gratyfikacja za pracę. Jeżeli macie uwagi, to piszcie, co zrobić, aby nagrania były coraz lepsze. Jak przystało na Międzynarodowy Dzień Świadomości Zagrożenia Hałasem, czyli dwudziestego piątego kwietnia, w Chojnowie pod Warszawą odbyła się prezentacja systemu J firmy D and B. Jest to duży system przeznaczony do nagłaśniania wydarzeń wielkoformatowych, więc skutecznie hałasował, pomimo tego, że ani przez chwilę nie grał z maksymalną głośnością. Wydarzenie zaczęło się od ponad dwugodzinnej prezentacji przybliżającej ogrom kompleksowych rozwiązań oferowanych przez D and B. Firma dostarcza chyba praktycznie wszystko, od paczek, wzmacniaczy po kable i systemy dystrybucji. Już jako standard w branży D and B dostarcza programy do konfiguracji, potocznie kontowania, systemu nagłośnieniowego. Niestety jako standard w programach od producentów nagłośnienia nie uwzględnia on odbić od ścian w pomieszczeniach zamkniętych. Aplikacji ArrayCalc poświęcono odpowiednio dużo czasu, pokazując jej możliwości. Co ciekawe, D and B opracowało także program do analizy hałasu w polu dalekim, do określenia uciążliwości imprezy na dużym terenie. Co konkretnie D and B ma w ofercie, można dowiedzieć się ze strony internetowej. Linki w opisie filmu. W przerwach pomiędzy prezentacjami można było zapoznać się z innymi markami oferowanymi przez Konsbud Audio, produktami firmy Audiotechnika i Neutrik. Posileni pysznym obiadem udaliśmy się w plener, aby poznać w praktyce możliwości przygotowanego systemu. Na potrzeby pokazu przygotowano specjalny system J S U P, który powinien wejść jako must have w riderze każdego zespołu, definitywnie. Do posłuchania przygotowano dziesięć J osiem i dwa J dwanaście na stronę. Jedno grono ważyło siedemset osiemdziesiąt dziewięć kilogramów. To prawie tyle, co mały samochód osobowy. Do tego przed sceną ustawiono piętnaście subwooferów J S U P i osiem J Infra. Wszystko było napędzane dwudziestoma czteroma wzmacniaczami D osiemdziesiąt, które otrzymywały sygnał z konsolety Allen Heath D-Live S pięć tysięcy. Naprawdę pokaźna ilość sprzętu. Najpierw grano niższymi poziomami, aby przystosować słuch nasz i koni z pobliskiej stajni. Do tego celu wykorzystano znane utwory reprezentujące różne gatunki muzyki. Zademonstrowano przy tej okazji różne ustawienia D S P systemu. Następnie przyszła pora na koncert na żywo. Nie ukrywam, że repertuar nie był dla mnie znajomy, ale mając pojęcie o gatunku, muszę powiedzieć, że dawało radę. Było głośno, a co najważniejsze, nie znając utworów, wiedziałem, o czym śpiewają. Muszę przyznać, że pierwszy raz byłem na imprezie, gdzie najbliższa widownia stała w odległości około trzydziestu metrów od sceny. Zaskoczyła mnie kierunkowość zestawów niskoczęstotliwościowych. Nagrywanie materiału, a co za tym idzie odsłuch, zacząłem bezpośrednio pod sceną, za plecami subwooferów. Dopiero po jakimś czasie wyszedłem w przestrzeń nagłaśnianą. Różnica była naprawdę ogromna. Widać, że subwoofery mają specjalne głośniki skierowane do tyłu, umożliwiające takie kształtowanie ich charakterystyk kierunkowości.
Nie oczekujcie, że opowiem wam, jakie to soczyste były basy czy okrągłe soprany. Słuchanie tego przez YouTube jest także bez sensu. Dlatego jak zawsze zachęcam do osobistego odsłuchu, ponieważ każdy oczekuje czegoś innego. Mi się bardzo podobało i zdecydowanie zachęcam do bliższego poznania tego systemu. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze opinie po odsłuchu tego systemu, jeżeli miało to miejsce na tym pokazie lub gdzieś indziej. Więcej o wydarzeniu będzie można przeczytać w czasopismach Muzyka i Technologia oraz Live Sound and Installation. Dziękuję za wizytę i do usłyszenia. Pozdrawiam, Marcin Zastawnik.